Rozumiem. I oczywiście taką możliwość widzę, a, a szczerze mówiąc już właśnie w tym kierunku sporo tutaj z panem profesorem i z środowiskiem akademickim robimy. Po pierwsze temu służyło zorganizowanie Ekoforum pod patronatem pana profesora Jerzego Buzka, bo to Ekoforum staje się taką krynicą wiedzy w wymiarze tej tematyki ekologicznej. Ono jest platformą do wymiany różnych rozwiązań, czy tego know-how, czy tych dobrych praktyk, ale również platformą do kontaktów między państwami wschodu, czy w Europie Środkowo-Wschodniej położonymi, a nami i również w relacji biznes i środowiska związane z ochroną środowiska, z ochroną przyrody. To jest jak gdyby pierwsza przesłanka. Druga, mamy w przyszłym roku rok prezydencji polskiej w Unii Europejskiej. W związku z tym to też należy wykorzystać do tego, by ten pomysł Centrum Partnerstwa Wschodniego w Lublinie w pewnym obszarze oczywiście zagospodarować. I szansa jest o tyle duża, że w M S Z-cie w tej chwili na nowo formuje się program tego partnerstwa. Tego biura nie będziemy mieli, dopóki nie będzie lotniska. A wielu przedsięwzięć tu nie będzie, dopóki nie będzie łatwego skomunikowania z Lublinem. Lotnisko staje się kluczem do tego, by Lublin zaczął odgrywać taką rolę centrum finansowego, centrum kontaktów międzynarodowych. I